No, położyłem dzieciaki spać. Pogrom totalny. Tu gdzieś jeszcze powinno być trzecie dziecko. O, tu jest, dobra. To jest dwuosobowy namiot. I tak naprawdę zaraz sobie tutaj dam jedno dziecko, tu będzie drugie, tu będzie trzecie, a ja tu będę czwarty. Oczywiście śpiworki puchowe Pajaka. Tu jest rewelacja. Bo zobaczcie, to nie jest taki standardowy śpiwór, to jest taki śpiwór kopertowy. A raczej jest to nazwane, jest to taki blanket, jest to taki koc puchowy. I tym normalnie się można okryć. I albo spać sobie w tym jako właśnie w śpiworze takim zwykłym kopertowym, jest zamek. Albo po prostu można się okryć e, jako kołderką i spać tak w parę osób. Także rodzinnie taki puchowy koc jest po prostu zarąbistą sprawą. No i przede wszystkim jest zielony.